Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj przychodzę oto z takimi do Was zdrapeczkami dwa miliony w cashu, morze pieniędzy, neonowa trzynastka, kochani, pensja i lotek. Witam Was w niedzielę, wieczór mamy piękny, za oknem właściwie chmury, ale jest bardzo, bardzo ciepło u nas w Niemczech. Jestem z okolic Frankfurtu. Dajcie znać, jaka pogoda u Was. No i co? Będziemy dzisiaj drapać. W końcu, <laughs> w końcu, no okaże się, czy coś wydrapiemy dzisiaj. Kochani, chciałabym się jeszcze na wstępie Was zapytać w filmie, czy, bo chciałabym ogłosić już niedługo konkurs na kanale tutaj. Będzie, będą do wygrania zdrapki i pytanie do Was. Czy chcecie wygrać zdrapki niemieckie, czy polskie, czy też mieszane i jaka kwota, no to jeszcze nie wiem, ale coś pomyślimy w tym temacie. Dajcie znać w komentarzach, jakie zdrapki chcielibyście, polskie, niemieckie czy mieszane, a my zabieramy się za lotka, w którym musimy znaleźć słonika. Oczywiście SantiTis będzie drapała łyżeczką. No to lecimy. Czy, znaj- czy wydrapiemy słonika? No widzę już, że pierwszy symbol to kapelusz, drugi mamy winogrono, winogrono, no i lecimy. I mamy chmura, arbuz i w sumie to by było tyle. Nie wygrywamy, kochani, nic. I kontrolne. No dobra, lecimy kolejną zdrapeczkę. Mamy pensję. W ostatnim odcinku zapomniałam znowu, któryś już raz bonusu zdrapać i wyrzuciłam tą zdrapkę i nie wiem, a może wyrzuciłam pieniądze do kosza. Szkoda by to było, no ale dobra. Wygrywające liczby osiem, dwadzieścia cztery, no i mamy siódemeczkę, dwadzieścia dwa, sześć, trzydzieści cztery, zobaczcie jaki troll, pensja i dwadzieścia cztery. Zobaczcie, i od razu zdrapałam wygraną, wygrywamy pięć złotych. Super, pięknie, cieszy mnie to.
No i dobra, ma, no fajnie, fajnie, pięknie się odcinek zapowiada. Zapomniałam w ogóle powiedzieć, mamy wkładu czterdzieści osiem złotych wkładów w dzisiejszym odcinku, także sporo, sporo. Lecimy neonową trzynastkę, trzynastka, moja ulubiona liczba, no i mamy znaleźć oczywiście trzynaście. Czy ją znajdziemy, kochani? O, to jest pytanie. Trzymamy, trzymajcie kciuki. I mamy pierwsza liczba czterdzieści jeden, siedemnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści siedem. O, blisko, kochani, bo mamy jedenaście. To też nie jest zbyt dobry pomysł yy, drapać na białym obrusie, no ale obrus w cytrynki pierze się. No i, i, i kochani, no i no nie bardzo, nie bardzo ta zdrapeczka. Nie bardzo te liczby. No i powiem Wam, że, że nic Wam nie powiem. Kontrolne, które mówią, że nic nie wygrywaliśmy. Dobra, lecimy może pieniędzy. Ym, dawno tej zdrapki nie miałam. Fajnie. Zrobimy taki odcinek z, sam, z samą tą zdrapką. Kilka zdrapek. Co, co mamy znaleźć? Oprócz wygrywających liczb mamy e, skarb lub kotwicę. No to lecimy. Jestem mega ciekawa e, tej oto zdrapki. Wygrywające liczby to pięćdziesiąt dwa, jedenaście, dwanaście, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt pięć. No to lecimy, odkrywamy liczby. Mamy czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. Kochani, kochani, no dobra, lecimy. Kolejny rządek. osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, no kurczę, cały czas blisko. trzynaście, blisko. dwadzieścia cztery i siedemnaście. No lecimy. Przedostatni rząd, trzydzieści cztery, nie ma, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, no i trzydzieści dwa. I ostatnia, ostatnia Runda dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt siedem, kurczę, troll, bo bardzo, bardzo blisko. pięćdziesiąt jeden, czternaście i kochani moi trzydzieści dziewięć, co? Także tak, ta zdrapka nie przyniosła mi szczęścia i zobaczmy tą tutaj dużą, wielką, ogromną. No to polecimy tak, kochani. Mamy tutaj wygrywające liczby, a oprócz tego moglibyśmy znaleźć taki symbol. Nie bardzo widzę, co on oznacza. Wybaczcie mi, trochę ślepa jestem bez okularów. Pieniądze. Yy, I zobaczmy, czy odkryjemy jakiś również symbol. Najpierw odkryjemy wygrywające liczby. A wy jak tam, jak wam weekend minął? Co robiliście? Porządki może jakieś? Dobra, mamy czterdzieści, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, dwa, dwadzieścia cztery i osiemnaście. No i odkrywamy, kochani. Mamy czterdzieści siedem, znowu taki troll, trzydzieści jeden. Mamy, kochani, piątkę, mamy, kochani, jedyneczkę, dwadzieścia trzy, przeblisko, <laughs> przeblisko, a jak coś powiem, czterdzieści dziewięć, kochani, czterdzieści dwa, średnio. Eee, no lecimy, lecimy. Mamy czwóreczkę, mamy szesnastkę i, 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 i co tu mamy? czterdzieści osiem. Wciąż nic. No czyżby ta bardzo droga zdrapka okazała się nieszczęśliwa? Szkoda by było. czterdzieści sześć, dziewiętnaście, bliziutko, kolejny jakiś taki troll. Mamy trzynaście, mamy osiem i mamy, kochani, szósteczkę. Mamy dwadzieścia pięć. Nie wiem, czy to na filmie będzie słychać, ale moje świnki morskie mruczą. Ty, motorek! Motorku, ty mały! Co ty tam chcesz?
Chyba przeszkadza mojej śwince, że gadam. No znowu blisko, zobaczcie, tak blisko i nic. <laughs> dwanaście, trzydzieści pięć, no kochani, dziesięć. Wciąż nic, to liczę chociaż na symbol. czterdzieści trzy, kolejna liczba blisko. siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, też nic. No i os-, a, jeszcze nie ostatnia, tylko przedostatnie. No dobra, kochani, chwila, chwila prawdy. Ostatnia rubryka, trzydzieści cztery nie mamy. dwadzieścia jeden również nie ma. dziewięć też nie ma. To jest czternaście, śmiesznie tak wydrukowane w ogóle te czwórki są. czternaście i czterdzieści jeden i kochani. Okej, i mamy kontrolne. No nic, kochani, taki trochę yy, smutny, no może nie smutny, bo jednak pięć złotych było wygrane i musiałabym sprawdzić w tych moich zapiskach, w jakim teraz już minusie będę. Yy, no, trzeba to sprawdzić. Aczkolwiek jest wygrana, mamy piątkę, super, chociaż zawsze coś. No to co, ja Wam życzę mega pozytywnej jeszcze końcówki niedzieli. Trzymajcie się, kochani, i widzimy się niebawem z kolejnym odcinkiem zdrapkowym. I dajcie znać w komentarzach, czy, czy, czy chcecie mieszane zdrapki, czy polskie, czy niemieckie. Jakby była wygrana jakaś w niemieckiej zdrapce, to przecież możecie mi odesłać, ja Wam wymienię na inną zdrapkę. No jak wolicie, to jest kwestia dogadania się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!